Na bardzo tłocznych i dość głośnych targach E trzy trudno znaleźć w miarę ustronne, ciche miejsce, żeby na spokojnie podzielić się wrażeniami z gier, dlatego jak ostatnio nagrywaliśmy na balkonie, dzisiaj nagrywam dla Was w naszym pokoju i podzielę się wrażeniami z Gears of War pięć. O dziwo, The Coalition nie pokazało nam tutaj żadnego wycinka z kampanii singleplayerowej, ani znanych dotychczas trybów multi z chociażby poprzednich odsłon, ani nawet trybu hordy, ale za to pokazali nam fragment rozgrywki z nowym zupełnie trybem zapowiedzianym właśnie Escape. Escape jest trybem P V E, gdzie w trzyosobowej drużynie graczy budzimy się w, nazwijmy to, jaskini potworów, musimy zostawić tam bombę, no a potem jak najszybciej opuścić to miejsce. Kiedy za nami szerzy się chmura toksycznego dymu, który nas zabija, a przed nami pojawiają się coraz trudniejsze do pokonania grupy potworów w dość, powiedziałbym, niefortunnych dla niedoświadczonych dziennikarzy growych konfiguracjach. Szczególnie, że z tymi dwoma osobami, którymi grałem, nie udało nam się ukończyć tego meczu, bo zginęliśmy przedwcześnie, bo tamci nie wiedzieli za bardzo, jak się reanimuje towarzyszy, co jest trochę konieczne w Gearsach. Co przykuło moją szczególną uwagę w tym trybie, to było to, że on troszkę bawi się z takimi schematami zabawy w Gears of War, bo tutaj jednak zawsze gra wymaga od nas bardzo taktycznego, skrupulatnego podejścia, gdzie wykorzystujemy ile się tylko da osłony za murkami, wykorzystujemy naszych towarzyszy, żeby flankować przeciwników i staramy się grać z głową dość defensywnie, no i korzystając często z ognia zaporowego. A tutaj jednak zdaje się Escape nagradza bardziej agresywne podejście, szybkie przemieszczanie się do przodu, żeby po prostu jak najszybciej wydostać się z tego miejsca. No ale to też naraża nas na to, że będziemy odsłonięci na ataki przeciwników, więc jest to tryb, który tak naprawdę zachęca nas do grania agresywnie i za to też nagradza, więc mamy tutaj troszkę, wydaje mi się, taki system dużego ryzyka, ale też dużej nagrody. Mam na myśli dużej, czyli takiej, że uda nam się skończyć, a nie umrzemy <laughs> przedwcześnie. Poza tym też dane mi było skorzystać ze dwóch nowych broni, takiej wyrzutni, która zamraża przeciwników. Ona nie była dość przydatna, bo jednak trzeba było się szybko przemieszczać, a, a ta była dość powolna, ale bardzo miło bawiło mi się z taką dużą maczugą z kolcami, która pojawiała się już wprawdzie w trailerze z zeszłorocznego E trzy, tylko tam była ona w takiej wersji dual wieldowej, a tutaj mamy no, gigantyczną maczugę, która jest trochę powolna i niewygodna, ale wykorzystując ją w odpowiednim momencie, kiedy uderzymy w ziemię, to Posyła taką falę energetyczną troszeczkę, która powala pobliskich przeciwników i jest to dość sympatyczne. A skoro mówiłem już o tym, że mamy tutaj trzy postaci do wyboru, to, to też jest element, o którym można powiedzieć trochę więcej. Są to zupełnie nowi dla uniwersum Gears of War bohaterowie i ich historia, tudzież lore, jeżeli interesuje was lore Gearsów, nie jest bardzo związana z głównym wątkiem, dlatego można od razu wskoczyć ten tryb, nawet nie interesując się singlem. I każdy z tych bohaterów ma jakąś swoją specjalizację, przy czym warto zaznaczyć, mówimy tutaj bardziej o drobnych różnicach, a nie takiej stricte specjalizacji, że grając jedną postacią nasz styl zabawy będzie się drastycznie różnił, bo jednak możemy korzystać z tych samych broni i gramy bardzo podobnie. Chodzi tutaj głównie o to, że każdy z tych bohaterów ma takie, takiego swojego ulta i drobne zdolności pasywne. W przypadku Ultimate'a mówimy tutaj o tym, że możemy na przykład przyjaciołom rzucić paczki z amunicją albo postawić osłonę, czy chociażby na parę sekund włączyć super mocne maile w postaci elektrycznego bicza. Nie jest może on tak fajny jak ten z trailerów Cyberpunka, ale jak dla mnie robił robotę. I wydaje mi się, że właśnie ta postać kobiety z biczem będzie najbardziej preferowaną postacią. Nie dlatego, że wszyscy gracze mają jakieś sadomasochistyczne tendencje, ale po prostu no, wpasowywało się to dobrze w ten agresywny tryb, gdzie takie maile na parę sekund, które jest w stanie bardzo szybko powalić nawet najbardziej dopakowanych wrogów, było po prostu bardzo przydatne. No i zgrywało się z tym agresywnym podejściem do rozgrywki. Na marginesie mógłbym się troszeczkę przyczepić do problemów z spacingiem i tego, że ten pierwszy etap Escape jest dość nudny i powolny, a drugi jest nie do końca tak zbalansowany, jak wydaje mi się powinien być. Ale to też może być kwestia tego, jak wyglądał ten zaprezentowany nam poziom trudności, bo tak jak w przypadku Hordy mamy tutaj mieć różne poziomy trudności, modyfikatory, jakieś dodatki, zmieniające się rozstawienie przeciwników, więc to będzie ewidentnie tryb, który ma mieć długą żywotność i który mamy masterować i musimy się go uczyć, stawać się coraz, coraz lepszymi. Ale w przypadku tego dema były takie momenty, gdzie przez parędziesiąt sekund nic się nie działo, albo trafialiśmy na grupy przeciwników, które albo miały bardzo złe A I, albo tak to zostało stworzone. Mianowicie niektóre z nich czekały wręcz na wybicie i zachowywały się idiotycznie, kiedy zaś te końcowe grupy, które spotykaliśmy, zbliżając się już do skończenia meczu, były bardzo silne i bardzo liczne. Może to być kwestia balansu, może tego, tego poziomu trudności, który był nam zaprezentowany, ale wydaje mi się, że to jest coś, co The Coalition może jeszcze do wrześniowej premiery poprawić. Podsumowując, tryb Escape nie jest może jakąś zmianą konstrukcji koła, czy raczej biegu, w którym są biegi Wojny pięć, ale jest to fajny dodatek i wydaje mi się, że nie jest on tutaj bez powodu, bo Microsoft i Coalition wiedzą trochę, że z Gearsami pięć, które też na premierę trafią na Steama, mają okazję odzyskać zaufanie graczy pecetowych, którzy, no, co by nie mówić, wydaje mi się, trochę się obrazili na serię i jakiś czas temu mogli zacząć ją ignorować, bo mogli być pod wrażeniem, że Gearsy są trochę odtwórcze i jest to taka, wiecie, konsolowa strzelanka. I domyślam się, że wielu z was pewnie nie sięgnie po ten tytuł właśnie ze względu na fabułę, która ma kontynuować wątki z czwórki, ale głównie ze względu na multi i tutaj ewidentnie właśnie Microsoft i Coalition starają się pokazać to, że ta gra ma fajne tryby, będzie ich sporo i będą chcieli je rozwijać. I wydaje mi się, że jest to krok w dobrym kierunku, ale czy Gearsy całościowo będą dobre i czy Escape będzie tak dobry jak Horda, która zadebiutowała w dwójce, a jest serią do dziś? No to cóż, czas pokaże. A jak dla mnie trzymam kciuki i mam nadzieję, że Gearsy pięć spotkają się z dobrym odbiorem.